Cześć, witajcie. Tak jak było zapowiadane, zabudowuję sobie tutaj skrzynkę na ścianie, na elewacji, w której będzie znajdować się zawór, właściwie znajduje się. Ja już tutaj troszeczkę zacząłem pracę, ale postanowiłem nakręcić jakiś odcinek na ten temat, bo tak sobie pomyślałem, że może ktoś być zainteresowany tym tematem, ktoś może szukać pomysłów, jak to zrobić, albo w ogóle jak się za to zabrać. Także jeśli są chętni, no to zapraszam do obejrzenia. Teraz oczywiście subskrypcje, komentarze i łapeczki w górę. Oczywiście im wszystko mile widziane. Także kto jeszcze nie kliknął i nie napisał jakiegoś komentarza pod tym odcinkiem, to serdecznie zapraszam. No i startujemy. Dobra. Teraz tak. Pokażę wam, jak to wygląda w środku. To jest jakaś taka, myślę, jedna z prostszych skrzyneczek, jakie udało mi się znaleźć. Oczywiście na internecie. Tutaj będzie zawór. Bezproblemowo, myślę, nie będzie przeszkadzało. O, można zamknąć, można otworzyć bez problemu. Tu w środku jeszcze będę docelowo chciał docieplić, bo to jest tylko piąteczka. Chodziło o to, żeby po prostu mi się to tutaj zmieściło. Musiałem tutaj powycinać podejście, bo to oryginalne, które tam było, jest za wąskie i za płytkie. No i co? Chciałem tą też skrzynkę jak najbardziej schować, żeby po prostu za dużo jej nie wystawało. Możliwie jak najbardziej schować, ale tak, żeby była funkcjonalna. Więc teraz tak, tutaj sobie jeszcze będę musiał w środku docieplić. Wstępnie została przykołkowana na dwa kołki tutaj na dole. Stwierdziłem, że nie ma sensu więcej kołków tutaj dawać. Ona i tak będzie obklejona, czy to pianką, czy w ogóle zamocowana tutaj też dookoła obudowana styropianem. Pianka montażowa, czy tam klej montażowy w piance. Wszystko, myślę, się tutaj nada, więc będziemy sobie tak to tutaj działać. Mam tutaj parę kawałków styropianu po to, żeby sobie to tutaj odmierzyć i pozaznaczać, bo tutaj, jak widzicie, nie dorobiłem tego narożnika właśnie ze względu na tą skrzynkę. I teraz tak, tutaj bodajże już to powinno pasować. Tu akurat muszę mieć na równo ucięte, to jest ten dolny element.
Tutaj 15 mi nie wejdzie centymetrów. Będę to musiał z tej strony mieć zawężone ewidentnie. Czyli tutaj bezpośrednio za rurkami. Akurat ta rurka jest bardzo, bardzo blisko elewacji. Ta troszeczkę odchodzi, więc no, gdyby było wszystko tak jak tutaj, no to spokojnie by mi 15 weszło. Tak muszę to tutaj troszeczkę zawęzić. No i później dalej już będzie normalnie wychodziło tyle, ile potrzeba. To jest ten nasz poziom. I tak, tu potrzebujemy 26 cm. Dobra, mam przygotowane wszystkie elementy. Tak to tutaj będzie wyglądać. Jest jeden. Mniej więcej o coś takiego mi chodziło. Do środka na razie nic nie mam przygotowane, ale to sobie no później jeszcze myślę dorobię. Teraz tak. Tutaj zewnętrzny. Będzie musiał być troszeczkę wyżej. Bo wiatr nie porwał. Fajna pogoda, słoneczko zaczyna wychodzić. Strasznie wieje. O. Na razie sobie na sucho przykładam, żeby zobaczyć, czy wszystko pasuje. I żeby zaznaczyć otwory. Tu mamy trochę ciasno. Będę musiał sobie przynieść tarkę i troszeczkę to tutaj poprawić. Dobra. <clears throat> Dobra, żeby nie przesadzić. O. To miało wejść. Ale jeszcze tu coś brakuje. Jeszcze tu na tym styropianie białym coś jest. Będzie też trzeba tam poprawić jeszcze tą wnękę. Ale dobra, chodzi mi o to, żeby zaznaczyć sobie miejsce pod kołki. Tu też pod kołki. I tutaj. Oczywiście skrajne płyty, czyli tak jak tutaj na narożnikach, zagęszczam otwory, jak dawałem po dwie na płytę, czyli w sumie po 4 na metr kwadratowy, to tutaj zawężczam do 6 na metr kwadratowy, czyli ta jedna jest podwójna. Tu jeszcze chyba też tak może.
Wiadomo, narożniki, czy tak jak tutaj przy otworach okiennych, też są zagęszczone. Dobra, mamy to. Jedziemy z tym tematem. Tu oczywiście kołka nie daję, no bo ciężko by tam było pomiędzy rurkami przykołkować, a zresztą w takim miejscu nie potrzeba. Chyba tego mało trochę sobie zrobiłem na te wszystkie płyty. Okej, myślę, że tam złapało. Wszystko to zostanie jeszcze zapiankowane, także żadnych mostków nie powinno być. Teraz tak, może sobie przykleję tą dużą. To mi starczy tego kleju. No nie chciałem za dużo <clears throat> rozrabiać kleju, bo nie chciałem, żeby mi za dużo zostało, ale chyba jednak przesadziłem, jeśli chodzi o oszczędność. O, to by było to. Teraz by trzeba było jeszcze tu popatrzeć, czy... Okej, pion jest, troszeczkę się to poprzyciera. Później przy kształtowaniu narożnika, ale jest ok. Dobra, tak na razie się to prezentuje. Teraz czekam, aż zwiążę klej i później będzie dalsza zabawa przy okazji piankowania tutaj tych zatyczek. To opianuję sobie, ewentualnie podocinam sobie takie węższe kawałki styropianu tutaj w te przestrzenie.
Właśnie tutaj, żeby obrobić to dookoła, jak i tam w środku. Także to będzie następnym elementem. Tu myślę, że tak to zostanie. Jakoś to tutaj będę musiał obrobić klejem i siatką prawdopodobnie. No jakoś tutaj będzie trzeba to zabezpieczyć. No a tutaj dookoła no to wypełnić albo samą pianką, coś na tej zasadzie. Wtedy będzie to jakoś bardziej może też wzmocnione, przyklejone, albo częściowo pianką, częściowo docinkami styropianu. Słuchajcie, troszeczkę tutaj nadrobiłem zaległości. Właśnie tutaj pianuję teraz te płyty. Narożnik mam zrobiony, więc mogę tutaj dokończyć obudowę tej skrzynki. Daję tutaj jednak troszeczkę styropianu po to, aby no, nie poszło tyle pianki aż tak dużo. Szkoda tyle pianki. A dwa, o, tu spłynęło z góry. A dwa, że po prostu może to będzie cieplejsze niż z tą pianką, nie wiem. A dwa, że można wykorzystać troszeczkę odpadów, więc jest dwa w jednym, powiedzmy. Dobra. Mniej więcej tak to tutaj mam poprzygotowywane. No i teraz tak, najpierw z jednej strony nadmiar będzie wycinany, wiadomo. Dobra, zobaczmy sobie. A teraz nie pamiętam, ile tam jeszcze mogę wsadzić. No, z 7 cm na pewno. Z 7 cm. Z 26 na pewno. I ze 30. Dobra. Trzeba przygotować jakieś takich kawałków trochę, które uda mi się tędy wsadzić. No i na piance to wszystko tam znowu dolepić, żeby jak najbardziej uszczelnić. Znaczy no, <laughs> uszczelnić, ocieplić tą ścianę tutaj za tymi rurkami. Dobra, teraz powinno działać.
No teraz jest za luźne, ale tak w całości nie chciało wejść. To ta ramka jednak no, sporo, sporo zachodzi tutaj, zawęża to światło. No to nic, jeszcze tam mogę coś innego wepchnąć. Dobra. Dobra, tak to tutaj spasowałem, to nie musi być ładne. Ważne, żeby było w miarę na ciasno i grubość, żeby była. 7 cm naliczyłem tego styropianu, 5 cm tego białego, do którego jest montowana skrzynka, czyli mamy 12, a kleję tutaj 15, więc niewielka różnica. Czyli przy takim zaworze zbytnio, no dalej tutaj nie mogę, bo to już mi na styk jest. Więc wielkiej straty, jeśli chodzi o mostek cieplny, tutaj nie będzie. Maksymalnie jak się dało, to zostało to tutaj, myślę, obudowane. Można by może jeszcze bardziej tutaj, ale aż tak to chyba nie ma potrzeby. Dobra. Bierzemy pistolet i opianujemy sobie to. No i dobra, tak to tutaj wygląda. Opianowane zostało. Pokażę Wam jeszcze w ostatnim ujęciu, jak to się tutaj prezentuje na gotowo, jak już to zakończę. Jakby zostanie położona tutaj siatka. No ale jak widać, żadnych tutaj trudności jakichś specjalnych z zabudową takiej skrzynki nie ma. No ale może to komuś ten materiał do czegoś się przyda. Dobra, tak wygląda świeżo zabudowana, obrobiona skrzynka. Tutaj cały narożnik został zrobiony. Dobra, jak na razie skrzyneczka wygląda tak. Ja myślę, że całkiem, całkiem i estetycznie to wyszło. Nie wystaje za dużo ze ściany. Jest tam dość dużo miejsca w środku. Ocieplony też jest maksymalnie jak się dało, co mieliście okazję zobaczyć podczas montażu. No i myślę, że wyszło całkiem ok. Dobra, to tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejne odcinki z elewacji, jak także zapraszam do przejrzenia kanału nowych widzów. Myślę, że coś tam wśród tych wszystkich filmów znajdziecie ciekawego. Teraz trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia i cześć.